Cześć, witam w swoim kanale. Jak widzicie, wiosna przyszła, magnolia puszcza pąki, już zaczyna kwitnięcie, więc czas pomyśleć o pierwszym nawożeniu, który wspomoże właśnie proces kwitnięcia, wspomoże proces utrzymania, wspomoże proces, wydłuży czas kwitnięcia, że te kwiatki nie będą tak szybko opadać. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to zachęcam do subskrypcji, zachęcam do komentowania, do lajkowania i do oglądania innych filmów. A teraz o samym nawożeniu. Na sam początek należy wspomnieć o tym, że magnolia jest bardzo samolubna, nie lubi konkurencji, nie lubi, jak coś rośnie koło niej. Tak jak ja mam tutaj wysadzony czosnek i cebulę, to jej nią nie przeszkadza, ale przy innych krzewach czy też kwiatach może być, może, może dziwnie reagować, może słabiej kwitnąć, słabiej rosnąć. Tak więc jeśli już sadzicie, to sadźcie ją w odosobnieniu. A teraz nawożenie. W tym momencie najlepszym rozwiązaniem będzie użycie nawozów potasowo-fosforowych. Ja oczywiście polecam użycie nawozu, za który wiele osób mnie ciągle mówi, pisze komentarze, że jest on nasączony chemią, ale ja do nawożenia magnolii w tym okresie używam nawozu ze skórek banana. Wyciąg ze skórek banana jest bardzo dobrym nawozem potasowym, który dostarcza naszej magnolii bardzo dużo ważnych składników. Dodatkowo wspomaga on, tak jak już mówiłem, i wydłuża kwitnięcie. Magnolia, z racji tego, że moje odmiany dość szybko kwitną, też i szybko tracą kwiaty, przez co no pozostaje nam tylko takie zielone drzewko, w tym momencie około półtorej metra, które ma około półtorej metra wysokości. I dlatego ja swoją no, nawożę właśnie nawozem ze skórek banana. Jeśli wy nie macie dostępu do takiego oto nawozu, to możecie kupić obojętnie jaki nawóz, w którym przeważającą część składników aktywnych ma potas i fosfor. Dzięki temu wasze magnolie będą o wiele dłużej kwitnąć, o wiele ładniej będą też kwitnęły. Nie będą tak szybko zrzucać kwiatów, ponieważ, tak jak już wspomniałem, magnolia kwitnie przeważnie jak jest dość szybko u nas. Teraz mamy końcówkę marca, a już jest pąki popękały, już niektóre nawet się rozwijają.
<clears throat> No i jeśli chcemy się cieszyć, żeby, żeby kwitły jak najdłużej, no to musimy coś porobić. Jeśli macie takie wczesne, no to tak jak mówię, nawoźcie je. Jeśli jeszcze nie macie kupionych drzewek, czy też krzewów, to wybierajcie odmiany, które kwitną później. Magnolia w tym okresie jest bardzo wrażliwa na wahania temperatury, ponieważ no, wczoraj było plus dziesięć w nocy, czy właściwie dzisiaj w nocy było plus dziesięć. No ale z trzy cztery dni temu było jeden stopień, był nawet lekki przymrozek. Tak więc nie można na razie podać tutaj nawozów azotowych, żeby nie sprowokować jej do zbyt szybkiego wzrostu, ponieważ to, co by nam wzrosło, od razu by obmarzło i w tym roku z przyrostu byśmy mieli praktycznie nic. Tak więc mam nadzieję, ten film będzie dla Was pomocny. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Zachęcam do subskrypcji, do komentowania, do lajkowania i do oglądania innych filmów. Na razie, cześć.